Witam Państwa, Mateusz Gawliński. Od 12 do 14 lipca trwać będzie piąta edycja Suwałki Blues Festival. Gwiazdami tej edycji będą m.in. Glenn Hughes and His Band, Buddy Whittington Band, The Yardbirds oraz polski zespół Dżem. Zanim w Suwałkach będzie królował blues, powitamy muzycznie wakacje. 29 czerwca o godzinie 18 w muszli koncertowej w Parku Konstytucji 3 Maja rozpoczną wakacje takie zespoły jak Sandales, Jacente and Gawcio, Projekt Van i Fabuła. A teraz wiadomości z suwalskich dróg. Około godziny 20:20 na ulicy Pułaskiego na wysokości sklepu Biedronka doszło do zderzenia dwóch aut osobowych. Wyglądało to bardzo groźnie. W chwili zderzenia w jednym z aut wybuchł gaz, ale okazało się, że w instalacji gazowej wszystko zadziałało prawidłowo. Obyło się bez ofiar. Wszystko wskazuje na to, że sprawcą był jadący z dużą prędkością kierowca Chryslera, który uderzył w tył taksówki, powodując wyrzucenie jej na barierki oddzielające dwa pasy ruchu. Do szpitala przewieziony został jeden z kierowców, któremu pierwszej pomocy udzielili strażacy. Jadący Chryslerem dwóch mężczyzn po zderzeniu zbiegli z miejsca wypadku, porzucając uszkodzone auto. Ostatecznie zostali zatrzymani w okolicach ulicy Kowalskiego. Wiadomości sportowe. Od czwartku z przygotowującymi się do rozgrywek drugiej ligi zespołem suwalskich Wigier dołączyli dwaj nowi zawodnicy. W sumie nowych twarzy jest aż 10. Obaj piłkarze, którzy dołączyli do ekipy litewskiego trenera Donatasa, grają w linii pomocy. Pomocnikiem, a jak trzeba napastnikiem, jest Karol Jani. O prawie 3 lata młodszy jest Paweł Grudziński, mający za sobą grę w Jagiellonii.